W związku z tym, że rolników reprezentują związki zawodowe i związki branżowe, ale faktycznie całość spina organizacja pod nazwą Izba Rolnicza i ona w zasadzie głównym jej zadaniem jest integracja całego środowiska rolniczego. Dzisiaj jesteśmy w przededniu wyborów, zgłaszamy kandydatów i tu apel do rolników o liczny udział w wyborach. Naprawdę Izba Rolnicza ma szczególne role do spełnienia. Też przez 20 lat nabrała pewnych doświadczeń. Co prawda nie zawsze rolnicy są zadowoleni z funkcjonowania izby, ale jest to nasza reprezentacja i dlatego wybierajmy ludzi, na których możemy liczyć, którzy będą godnie reprezentowali polską wieś, polskie rolnictwo. Dlatego też apelujemy o głosowanie na ludzi związanych z Solidarnością. Udowodniliśmy jako związek, że liczymy się na arenie województwa i na arenie kraju. Działamy dość bardzo, bardzo aktywnie i myślę, że wybierając ludzi aktywnych, którzy działają oczywiście społecznie, będziemy bronić własnych interesów rolników, jak również przede wszystkim zapewnić poprawę ekonomiczną naszych gospodarstw.